Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pierwszy dzień wakacji, a my z dwudniowym opóźnieniem nagrywamy piłkę w koloratce. Nie ze względu na wakacyjne lenistwo, ale ze względów technicznych. Ale udało nam się wszystkie je pokonać i dziś niezmiennie dla Państwa i ksiądz Krzysztof.
Ksiądz Łukasz.
Piłka w koloratce, chyba osiemnasty odcinek już, czyli osiemnasty tydzień jesteśmy z Wami albo Wy z nami. Ale dobrze, tutaj my gadu gadu, a piłkarsko mamy Mistrzostwa Europy do lat dwudziestu jeden. Polska-Belgia zakończył się wynikiem pozytywnym dla nas trzy dwa. W naszej grupie trzy jeden Włosi wygrali z Hiszpanią i dziś przyjdzie nam się zmierzyć z Włochami. Może poprosimy o krótki komentarz tego meczu. Co nas może dzisiaj czekać?
Na pewno trudny mecz, bo gramy z gospodarzem. Piłkarsko Włosi myślę, że dobrze się zaprezentowali w meczu z Hiszpanią, choć początek mieli taki bardzo, bardzo słaby, natomiast później, później już dominowali na boisku. Myślę, że jeżeli chcemy coś ugrać dzisiaj w meczu z Włochami, to, to na pewno trzeba przede wszystkim z dużą odwagą wyjść na boisko, bo umiejętności nasi zawodnicy na pewno mają, ale myślę, że to, czego im może brakować, to przede wszystkim odwaga i ambicja. Jeżeli to z tym wyjdą na takie cechy, będą ich właśnie, yy, znaczy może inaczej, takie wartości będą ich cechować, to, to o wynik można być spokojny. Myślę, że raczej porażka by nam nie groziła, ale można naprawdę zrobić dobry wynik. Bo tak jak zaznaczyłem, piłkarsko y, umiejętności nasi piłkarze mają, tylko trzeba też umieć i, i troszkę się odblokować w głowie i, i odważnie zagrać, bo Włosi, nawet ten mecz Włochy-Hiszpania, ja myślałem, że ten mecz będzie na wyższym poziomie. Mnie jako kibica ten mecz troszkę i tak rozczarował i, i dla mnie osobiście nie był specjalnie wielkim, y, porywającym widowiskiem, więc tym bardziej y, upatruję spore szanse dla naszych piłkarzy, żeby po prostu mogli y, zrobić dobry wynik. No oczywiście jak będzie, to, to, to boisko zweryfikuje, każdy mecz jest nierówny, natomiast Włosi pokazali mimo wszystko, iż wygrali trzy jeden, to, to pokazali, że jak najbardziej są do pokonania. Myślę, że mamy wszystko, żeby Włochów pokonać. Oczywiście boisko zweryfikuje, ale mamy wszystko, więc myślę, że kwestia właściwego podejścia tylko do meczu, koncentracja i, i realizacja zadań, które na pewno trenerzy założyli. Ja myślę, że to, co trenerzy sobie gdzieś tam po-, poukładali, to myślę, że jest na tyle dobre i skuteczne, żeby w tym meczu odnieść sukces, więc Mówię, od nas to, od nas to zależy. Myślę, że owszem, ściany gdzieś tam będą pomagać, ale to jak się jest na murawie, na boisku, to raczej się skupia na meczu, to trybuny raczej nie przeszkadzają, a jeszcze bardziej motywują, więc pod tym kątem jestem spokojny.
Mówi się, że po kontuzji wraca Robert Gumny. Czy widziałbyś go w pierwszym składzie na ten mecz?
Ja tego zawodnika, kiedy jest w, w pełni sił, zawsze widzę w, w jedenastce, więc to jest dobry zawodnik, więc myślę, że chociaż mm, bodajże Fila, tak, zastąpił go w pierwszym meczu, też dobrze zagrał, więc tutaj spokojnie, ale zawsze go widzę.
Tak.
To zależy na, na ile on się czuje w pełni zdrowy, nie? Bo to nie ma co, co ryzykować, ale jeżeli on jest w pełni sił z, zdrowia, to ja tego zawodnika zawsze widzę w, w, w pierwszej, w pierwszej jedenastce. Bardzo dobry, dobry zawodnik. Grający ofensywnie.
Przed tymi mistrzostwami zakończył się Mundial U dwadzieścia. Jak byś porównał te dwie reprezentacje? No bo możemy zobaczyć, że jest całkiem inny styl gry, a rocznikowo oni tak niewiele się różnią od siebie.
No, U dwadzieścia to sztuczny twór dla mnie przede wszystkim. Mówię, tak jak wcześniej gdzieś tam komentowałem, dla mnie jest totalna zbieranina ludzi. Można byłoby tam dostrzec zawodników, którzy, ma, którzy mają potencjał, tylko że po prostu nie potrafili ze sobą grać. No, U dwadzieścia jeden to już jest troszkę co innego, bo wcześniej ci zawodnicy ogrywali się, grali w eliminacjach, jednak to te też w wcześniejszych meczach tych kontrolnych, kontynentalnych, jakkolwiek to by się zwało, więc tutaj widać troszkę to, to większe ogranie, ale też pamiętajmy o tym, że tą reprezentację stanowią zawodnicy, którzy mają stanowić o przyszłości pierwszej reprezentacji, więc dlatego też ten obraz jest bardziej pozytywny, jeśli chodzi o, o grę. Natomiast nie zachwalałbym ich specjalnie, no, tylko że tu trzeba mieć też pamiętać o tym, że to, to są ci, ci którzy, no, no, w których my widzimy no, po polską przyszłość, nie? Jeśli chodzi o polską piłkę, więc dlatego ten obraz jest taki, nie inny. Na dobrym poziomie, choć ten mecz z Belgami też nie był specjalnie wielkim widowiskiem, natomiast można było zobaczyć taką y, przez pewne momenty gry mądrą grę. Widać było, że nasi potrafią zagrać piłką. Może troszkę bardziej brakowało takich ofensywnych, uskrzydlających akcji, bo mało, mało ich było, ale jak przy tej bramce na trzy jeden pokazali, że, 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 że można i myślę, że taka gra na, na Włochów będzie, będzie do, takim dobrym rozwiązaniem. Włosi na pewno będą grać twardo, ale jeżeli my zagramy z Włochami twardo, to też troszkę ich postawimy pod ścianą i, i też trochę pokażemy ich miejsce na boisku, a to jest bardzo ważne, bo takim reprezentacjom, które mają wiel-, wielkie ambicje i a Włosi to są tacy troszkę y, bardziej mocni w gębie niż w nogach, więc myślę, że jakbyśmy im trochę pokazali takiej twardej gry, to, to byśmy sobie mogli ich ustawić w meczu i myślę, że No, też wracam do tego pytania, no inna, inna reprezentacja, ale mówię, to jest, to, to są ci zawodnicy, którzy mają być przyszłością naszej reprezentacji, więc dobrze, że jest inny, lepszy obraz gry i, i dobrze też, że dobrze weszli w ten turniej. Mogłoby się powiedzieć szczęśliwie, ale z drugiej strony też myślę, że oni grali spokojny, zagrali taki spokojny mecz. Początek był nerwowy, podobnie jak Włosi, a później, później zagrali nasi spokojnie, więc yy, oby, oby po prostu byli skoncentrowani dzisiaj, żeby tego nie, prze, nie przespali. Natomiast co do kadry U dwadzieścia, no już tej kadry nie ma po prostu, nie? To też jest trochę takie dla mnie dziwne, bo, bo patrząc na, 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 na przyszłość U dwadzieścia jeden, no, no to nie ma tej reprezentacji później.
Czy ewentualnie starsi odejdą, a z tych z U dwadzieścia weźmie się tych najstarszych, którzy już przekroczyli i skoczą w ich miejsce.
No dziwnie to wygląda. No, no chciałoby się powiedzieć, no polska piłka, nie?
No tak. Jedni zastępują drugich, bo już dorastają, nie?
Polska piłka, ale no to powinna być kontynuacja, nie?
No właśnie.
A nie ma tego. I skończył się dla nich turniej i się skończyła reprezentacja, nie? Szkoda, no bo cały czas się gdzieś tam nawet obserwuje, słyszy, nie, U piętnaście, U szesnaście, U siedemnaście, nie? Nagle nie ma U dwadzieścia, nie?
U dziewiętnaście.
W ogóle ja uważam, że u nas w ogóle nie, nie funkcjonuje coś takiego jak, jak kadra olimpijska powinna być. Ale lipa.
No dobrze, mecz Polska-Włochy dziś o godzinie dwudziestej pierwszej, a my zapraszamy na nasz kanał. Oczywiście ze względów na rendering, dodawanie będzie troszeczkę z opóźnieniem, ale postaramy się, aby komentarze po pierwszej połowie i po meczu się pojawiły. No dobrze, a wróćmy teraz na y, polsko-europejski rynek. Nie transferowy, ale y, europejskie puchary zostały rozlosowane. I w pierwszej rundzie eliminacji Ligi Mistrzów Piast Gliwice trafił na białoruski Bate Borysow.
No ja słucham księdza komentarza, bo wcześniej słyszałem, że już ksiądz boi się czegoś, obawia, że trudny przeciwnik. No.
Patrząc na doświadczenie, Bate Borysow myślę, że grało chyba w ostatnim czasie więcej razy w Lidze Mistrzów niż wszystkie polskie zespoły. <laughs> A to oczywiście żartuję, bo wiemy przecież, że Legia Warszawa była jedynym zespołem, który przez ostatnie dwadzieścia lat raz zagrał w Lidze Mistrzów.
Tak, ale
No zobaczymy, bo powiem szczerze, jeżeli chodzi o rynek transferowy, Piast Gliwice nie zachwyca, a wręcz przeciwnie, ci lepsi zawodnicy odchodzą. A myślę, że może tak być, że zabraknie im doświadczenia i Bate Borysow nawet minimalnie przejdzie dalej.
Ja słucham teraz twojego zdania.
Ja, ja się śmieję, jak czytam i, i słucham trochę takich opinii, że jak już y, robimy dramat z, z Bate Borysów i w drugiej rundzie ewentualnie z Rosenborgiem.
A tylko dodam jeszcze, że oczywiście będę Piastowi kibicował, bo to polska drużyna.
No to, no tylko to nie, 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 nie zmienia, nie zmienia, nie zmienia, nie zmienia y, sytuacji, bo ja nie wiem, czy, przy czym my dramatyzujemy.
Ale Rosenborg jest łatwiejszy niż Bate Borysów.
Co to jest Bate Borysów? To jest jedyny klub na Białorusi, który coś tam prezentuje. Ale patrząc realnie, realnie, fakt, no byli w tej Lidze Mistrzów, byli, ale no tylko byli, no podobnie jak Legia była, nie? Tylko że może po prostu w związku z tym, że oni nabili sobie w tych, tych takich prostych meczach, tych, tych punktów, no to mieli większy współczynnik, dlatego są rozstawieni. Gdyby dzisiaj Legia była mistrzem Polski, to z pewnością trafiliby na jakiś Leszczy znów, nie? No bo mieliby większy współczynnik, byliby rozstawieni.
No tak, na pewno.
Więc mówię, patrząc na Bate Borysów, jeżeli Piast Gliwice potrafi świetnie zagrać y, taktycznie z Legią Warszawa, to ja się nie bawię takiego Bate Borysów. Mm, sorry, no, czy kogo tu się obawiać? Jedyny klub białoruski, który, no wiadomo, troszkę le, może był lepiej prowadzony i, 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 prze, przez, przez właścicieli, tak? W związku z tym y, u, udało im się awansować do Ligi Mistrzów nie, nie, niejednokrotnie, zarobili na tym pieniądze, więc mieli też podstawy, na czym ten klub, klub budować. Ale mimo wszystko patrząc na, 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 na ten klub, to jest dalej jakiś taki średniak europejski, z którym polskie zespoły powinny sobie spokojnie mm, czy przede wszystkim zagrać jak, jak równy z równym i spokojnie przejść do kolejnej rundy, nie? Już nie, już pomijam w ogóle jakiś Rosenborg, który kiedyś, kiedyś jeszcze jak Legia grała, jak, no właśnie, a dzisiaj Rosenborg to, to jest taki Śląsk Wrocław, który, którego można kopać, nie?
Kiedyś, kiedyś, no. Dlatego mówię, że Bate jest trudniejszy niż Rosenborg.
Więc mówię, ja mówię, ja przyznam się, jak, jak czytam, o, że, że fatalne losowanie i tak dalej, nie? No to jeżeli ktoś już, jeżeli na przykład się pisze w, nie, w mediach, że fatalne losowanie dla Piasta Gliwice, no to w takim razie rozumiem, że my naprawdę mamy dramatyczną tą polską ligę, a skoro taką mamy, no to nie finansujmy tego.
Ale ja bym... Nie, ale dlaczego?
No po co?
Dlaczego fatalne?
No ale tak się pisze.
Yy... No to ja uważam, że jeżeli chodzi... Bate Borysów jest trudnym przeciwnikiem.
Ja, ja myślę, ja myślę, że tak fajni przeciwnicy, nawet ten Rosenborg, Bate Borysów, żeby nie właśnie nie mówić, że z jakiś tam grając z Leszczami weszli do Ligi Mistrzów. Mają, mają, uważam, że to są zawodni, to są y, zespoły na, na, na takim samym y, poziomie y, piłkarskim, więc czego tu się bać?
Na przykład z Dundalk.
No nie, nie ma, nie mam, nie wiem czego tu się bać.
Znaczy, no myślę, że jak na pierwszą rundę eliminacji jest to trudny zespół, patrząc na to, kto był.
Trzeba wyjść, zagrać i...
Bo możemy tak popatrzeć, prawda? Kto był do wylosowania? Myślę, że trafili na jednego z trudniejszych, którzy byli do wylosowania. I jeżeli faktycznie ustwierdzimy, że są na równi, no to jest takie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, kto awansuje. Ale z drugiej strony, jeżeli teraz trafiamy na mocnego przeciwnika, tak, to później już jest łatwiej.
Ale Bate Borysów nie jest mocnym przeciwnikiem. To nie jest mocny przeciwnik.
Ale wśród tych, którzy byli losowani i na których można było trafić.
Dla mnie to nie jest mocny przeciwnik. To jest przeciwnik normalnie do przejścia. To tak jakbyś trafił na, na nie wiem, Dundee United na przykład. To nie jest trudny przeciwnik.
No, spadli chyba teraz.
No ale to nie jest trudny przeciwnik.
Do drugiej Szkocji.
No chyba że no będziemy szli w kategorii, yy, tak jak kibice mówią, nie? Że dla nas wszyscy są trudni, nie? Nawet Dudelange, nie? Wszyscy dzisiaj są dla nas trudni, no to, no to tak.
A i można było Dudelange wylosować, ale to może nie w tej rundzie.
No ja, ja jeszcze raz podkreślam, nie, nie, nie mówmy, że Bate Borysów to jest ciężki rywal dla Piasta Gliwice. No bo skoro tak mówimy, a później, a nagle w drugiej rundzie Rosenborg, no to skoro tak mówimy, no to, no to faktycznie przestajmy w ogóle finansować polską piłkę i, i, i sprowadźmy naszą ekstraklasę do ligi amatorskiej i, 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 no i tyle. No bo to, to <laughs> nie, no bo jak, jeżeli my mówimy już, że Bate Borysów to jest mega silny przeciwnik i tak piszą w mediach, no to, no to od razu się poddajmy walkowerem, wiesz, oddajmy komuś, oddajmy tą pierwszą rundę innemu zespołowi w takim razie.
To chyba, to chyba, że tak nisko oceniają nasze zespoły.
Nie? Bo zaraz usłyszymy, bo zaraz będziemy, bo zaraz do innych absurdów dojdziemy, że, że no skoro Piast tak na takich mocnych przeciwników trafia, no to nie opłaca się już w ogóle finansować wyjazdu Piasta na Białoruś, nie? No to po co?
No jest kawa- kawałek z Gliwic jest.
No, no to po co to finansować, nie? No, no absurdne, nie? Grali o mistrza, wygrali mistrza, wiedzieli, yy, mieli świadomość, czym to pachnie. Chcesz grać w Lidze Mistrzów, no to musisz grać w Lidze Mistrzów. Nie, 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 nie robisz Mistrzostwa Polski po to, żeby tylko doklejać sobie gwiazdki, nie? Tam trzeba grać. To jest właśnie, to jest, to jest ten czas na to, żeby i zarobić pieniądze, i wypromować się, i, i zmierzyć się, nie? A pisanie, fatalne losowanie, nie, fatalne to jest takie, takie pisanie właśnie, nie? I, i tytułowanie losowania.
Jeszcze jedna ważna rzecz. Podnieść nas w rankingu UEFA.
Czy to będzie... Nawet, nawet gdybyśmy mieli, mieli przegrać, przegrajmy ten mecz w pierwszej rundzie, od niech odpadną, ale po dobrej grze. To ja wtedy nie będę mówił, że i też, bo nam są za silne. Nie za silne, bo czasem jest tak, że zespół jest słabszy, ale co innego decyduje w meczu, nie?
Tak było w tamtym roku z Trenčinem.
Co, Trnawa była, Trnawa była silniejsza niż Legia?
O, Trnawa, Trenčin.
Nie była silniejsza, tylko durne błędy spowodowały też, że my ten mecz przegrywaliśmy, nie?
Nie była. No.
Czy, czy, czy Lech Poznań był słabszy, chociaż przeszedł w tym, w tamtym sezonie po dogrywce z tym, z tym białoruskim zespołem też, ale co, słabszy był? Nie był słabszy, tylko po prostu grali jak, jak, jak lewusy i dlatego się męczyli, męczyli się na własne życzenie, nie? I, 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 i też, bo trafiamy na jakiś białoruski ten, co, dajcie spokój, tam na Białorusi tylko, tylko Bate Borysów jest, który jest na, na poziomie tak naprawdę jednego mocnego polskiego zespołu, nie? Którego i tak można ograć.
O, polsko-białoruskie starcie może też być w drugiej rundzie Ligi Europy, bo tam chyba Witebsk jest, ale to zostawmy, bo przecież w pierwszej rundzie Legia trafia na yy, Sant Julię z Andory lub College Europa z Gibraltaru.
No i też powiedz, no i właśnie powiedzmy, mając doświadczenie Legii w ostatnich pucharach, tu powinien być tytuł fatalne losowanie.
Zespół z Andory albo Gibraltaru?
No przepraszam, a zespół z Luksemburgu w tamtym roku?
No jednak Liga Luksemburgu jest wyżej od tych dwóch lig.
No, właśnie, właśnie to są te absurdy, nie? Panowie, ja chciałbym zaznaczyć jedną rzecz. To jak ja, ja śledziłem ten krajowy ranking u tych UEFA, nie?
UEFA.
Te kluby z Kosowa, to te, te jakieś Azerbejdżany i tak dalej. Kiedy oni najwięcej punktów u, u, w pierwszych trzech, no dwóch rundach.
W pierwszych rundach.
Oni te mecze wygrywają, a my, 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 my właśnie to ja, nie, ja tego nie rozumiem. Co jest takiego nie tak w naszych klub, zespołach, że my z takimi właśnie leszczami czy płotkami nie potrafimy wygrać i, i remisujemy, nie?
No ale Karabach nabił w, w grupie Ligi Europy.
I remisujemy. Ale, ale nie, ale z, począt, ale z początku bili wszystko w tych rundach.
A później wyszli z grupy. A to tak.
Nabijali punkty do y, krajowego rankingu UEFA. I, i tak po, po, i oni, my, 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 my zamiast takimi leszczami wygrywać, to my ledwo remis przywozimy, nie? No bo dlaczego Lech, Lech nie wygrał tego meczu wyjazdowego na Białorusi? Tylko przegrał ten mecz, dopiero w dogrywce strzelił bramkę i ten, ale mecz jest przegrany, bez punktów. A to wystarczyło strzelić jeden zero do widzenia. I, i w, dwóch, w dwóch meczach mamy pół punktu. A my, a my, a my powiedzmy mamy cztery zespoły w pucharach, tak? I, i my, i my, my rozegramy dziesięć meczów, tak? Wszystkie zespoły rozegrają dziesięć meczy i, i nagle się okazuje, że mamy tylko dwa punkty. Dwa duże punkty, nie? A taki współczynnik. A, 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 a te zespoły z Azerbejdżanu, z Kosowa i tych innych, tych, i tych, tych krajów, potęg w cudzysłowie piłkarskich, rozegra dziesięć meczy i oni mają cztery i pół punkta.
Walczył.
No. Tu, tu jest problem. No bo my, my od razu nie, bo my wychodzimy z założenia fatalne losowanie. No. I my jedziemy grać z Macedończykami, fatal, fatalne losowanie, nie? Bo się będziemy męczyć. No przecież, przecież oglądaliśmy dwa lata temu, jak, jak Legia trafiła na Tiraspol i te, i te inne, nie?
Ale jest szansa.
Przecież to mecze pod dyktando nasze, a odpadamy głupią jedną bramką.
No tak. No właśnie.
No i później, no, dlatego <laughs> mówię, my, my na własne życzenie te mecze przegrywamy. Często właśnie przez nieodpowiedź, przez brak koncentracji i, i takie też, przepraszam za słowo, takie durne bawienie się z nimi w ciągu meczu. Jedźmy od razu, nastawmy się na, na, na jazdę do przodu, na grę do przodu i, i zróbmy, strzelmy jedną, drugą, trzecią bramkę i zamykamy mecz, sprawę i, i tyle. A my się bawimy z nimi i oni wtedy pach, głupi błąd. No i, i przegrywamy. I, I takie słuchanie wypowiedzi piłkarzy, no frajersko, frajersko, frajersko. No. Bez sensu. My na tym właśnie tracimy i dlatego i, i co ekspert w studiu powie, że no musimy poczekać pięć lat, żeby znów dogonić czołówkę. No panie, to, to, to szybciej człowiek do świętości dojdzie niż oni do czołówki.
No dobra, jest szansa, żeby troszeczkę poprawić ten blamaż polsko-słowacki, bo Cracovia trafiła na Dunajską Stredę, wicemistrza Słowacji.
No przede wszystkim to, to nie dajmy, czy, czy jest szansa, to, to oni muszą czuć szansę w nogach, nie? I możliwości, no. Powinno się przede wszystkim, no. Ja już nie chcę porównywać lig, nie? Bo, bo, bo ja już powiem, ja, ja powiem tak, my porównujemy y, ligi pod kątem, czy u nas się porównuje ligi pod kątem finansowym. No, no więc gdybyśmy porównywali pod kątem finansowym, no to te zespoły powinny nam walkowery oddawać, nie? No, Czesi mają o, o wiele tańszą ligę niż my, nie? A teraz zagraj z czeskimi zespołami. To byłoby fatalne, to byłoby fatalne losowanie, nie?
A mają dwa zespoły w Lidze Mistrzów.
Dlatego lepiej, że my gramy z nimi sparingi niż, niż w eliminacjach, nie? Hmm.
No może w dalszej rundzie trafimy na czeski.
Y, powiem tak, y, okiem dziennikarza sportowego oby nie. Fatalne losowanie. Odpadniemy. Nie, nas się od-, nie, bo właśnie to jest takie durne myślenie, nas się od razu skreśla z wszystkiego, nie? Dlaczego my nie potrafimy wyjść i powalczyć?
Kiedy ostatni raz z czeskim zespołem graliśmy? Czy nie była Legia gra ze Spartą w eliminacjach Ligi Mistrzów?
To nie Legia, tylko grał ten Lech.
Wisła. Lech. Lech ze Spartą. A faktycznie.
Też, też minimalnie, jedną bramką przegrali.
W pierwszym roku seminarium byłem wtedy.
No, ale to, to, to mówię, my, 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 my od razu dramatyzujemy, nie? Pozwólmy tym zawodnikom wyjść, dodajemy animuszu, emocji, dobre losowanie, gramy z Bate Borysów. Od razu się zmienia, zmienia, zmienia nastawienie, fatalne losowanie. Nie, dobre losowanie. Właśnie chodzi o to, żeby właśnie zagrać z jakimś dobrym przeciwnikiem i, i, i przejść do kolejnej rundy, nie?
No to o tym mówiłem właśnie.
A, ale, ale nie, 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 bo, bo wylosowaliśmy Białorusi fatalne losowanie.
No dobra.
No to na kogo mamy trafić, żeby było dobre? Na Liverpool?
Patrzmy teraz na rynek transferowy. Cóż tu ciekawego się y, dzieje?
Na naszym podwórku nic ciekawego, bo my nie mamy pieniędzy.
Walerian Gwilia z Górnika Zabrze do Legii Warszawa.
Nie, nic nie powiem na, na temat tego transferu, no bo mu-, musimy poczekać na mecze, nie?
No dobra. A na przykład...
Bo owszem, no mog-, moglibyśmy mówić to, jak grał w Górniku, nie? Ale może jakaś, jakaś taka wiodąca postać tam była, natomiast jeżeli mówi się o Legia, gra o puchary, no to, to warto było poszukać kogoś mocniejszego, lepszego. No ale to wiadomo, chodzi też o budżet, nie? Z drugiej strony, a może, może się okaże takim zawodnikiem, że nie jest drogi właśnie, na nim się zarobi, a dzięki temu klub jeszcze je, je, dzięki jego dobrze, dobrej grze coś zyska, nie? Bo z drugiej strony my też o tym troszkę chyba zapomnieliśmy, że tam się wydaje, że jak nie ma, nie ma wzmocnienia jakichś konkretnych nazwisk, to już jest po zespole. A się okazuje, czy może się okazać, że młodzi chłopcy jednak wezmą y, sprawy w swoje ręce i bez nazwisk zagrają, zrobią dobre wyniki i też tak może być.
Nie, no pewnie, że tak.
No i oby tak było. Dlatego ja już staram się nie komentować. I owszem, mam jakieś swoje przemyślenia, natomiast Lepiej chyba jest poczekać po prostu na, na mecze, zobaczyć jak to, jak to funkcjonuje, bo dla naszych zawodników to nawet problemem jest pogoda, nie?
A jak, co powiesz o powrocie Lewczuka do Legii?
Nie wiem, no. Na początku myślałem, że dobry transfer, bo yy, osoba, która wie, co to jest Legia, rozumie Legię, był legionistą. Mam nadzieję, że zdobył doświadczenie grania yy, tam w, w, w lidze, w lidze francuskiej. Czytałem wypowiedzi trenera, że tu nie tylko chodzi o to, żeby grał środkowego, ale nawet potrafi grać na, na bocznym skrzydle, więc jeżeli to też jest, ma być jakąś alternatywą, no, no to myślę, że transfer dobry.
Mhm.
Czy wypali, no to, to już, to już zależy od zawodnika, nie?
Tak widzę, że wśród odejść w Legii jest napisany tutaj Mateusz Wieteska, jest podpisana Braga albo Dynamo Kijów. Czyli wschód albo zachód.
No nie wiem, jaka jest, jaka, jaka jest, jaki jest cel prowadzenia tej polityki transferowej klubu, nie? Czy chodzi o pieniądze, czy...
Czy to nie jest pewny transfer, tylko mówi się przesłanki.
Bo jeżeli klub chce grać w fazie zasadniczej Ligi Europy, no to trzeba sobie troszkę dać na, na, na wstrzymanie, nie?
Mhm.
No bo mówię, no transfery transferami. Okienko się kończy w sierpniu, nie dopiero. Może się okazać, że my już w sierpniu będziemy w Lidze Europy, no. Ja bym, ja bym, ja bym z takimi transferami czekał, nie? No, na tym polega zadanie władz klubu, że nie tylko wiadomo, że głównym takim środkiem dochodowym są transfery, ale no ale patrząc na to, jeżeli, jeżeli klub nie ma wyników w Europie, no to, no to co na takich transferach zarobisz? Trzeba szukać inwestycji gdzie indziej, nie? W in, in, w inaczej klub promować, więc dopóki się nie będzie miało wyników piłkarskich, no to na transferach tak naprawdę no nie, nie zarobimy. Objawi się jakiś talent typu jak Szymański i od razu, no bo dwadzieścia minut na stole to sprzedajemy, nie? No tak, ale jest, pamiętajmy też o tym i to, co pokazuje polskie, tak, w złotówkach, to, co pokazuje pol- doświadczenie w Polsce jest takie, że no okej, sprzedamy zawodnika, dwadzieścia milionów bierzemy i, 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 i klub tak naprawdę zamiast się rozwijać, to cały czas się to stoi w miejscu, nie?
Złotych oczywiście. A jak ocenisz yy, sprzedaż? Nie wiem, chyba sprzedali Marko Kolara do Ligi Holenderskiej, do F C M N. Czy jest to dobry? To chyba był jeden z lepszych.
To Wisła Kraków, tak?
Wisła Kraków, tak.
Jeżeli patrzymy na sytuację klubu, no to takie transfery dla klubu no, z Krakowa są potrzebne. W tym, w, mówię, patrząc na tą trudną ich sytuację.
A.
Gdyby Wisła Kraków była w sytuacji takiej, jakiej dzisiaj jest Legia Warszawa, no to im, No mówię, pytanie za jaką kwotę. Z drugiej strony lepiej jest mieć kogoś, przy kim, mówię, ja oczywiście bym pchał polskich zawodników, bo lepiej, lepiej promować naszą polską piłkę, bo mówię, jeszcze raz powtarzam, im, im więcej naszych zawodników gra, regularnie rozgrywa swoje mecze i najlepiej, żeby grali w tej naszej polskiej lidze, no to, to wtedy właśnie możemy co powiedzieć, że to, że właśnie reprezentacja U dwadzieścia jeden, proszę bardzo, Żurkowski pierwsze skrzypce, Jagiełło pierwsze skrzypce, Szymański pierwsze skrzypce, na, na skrzydle Michalak pierwsze skrzypce i gdzie oni grają? W polskiej lidze. Aha, to, to, czyli ta liga nie jest taka, taka zła, taka najgorsza, jakby się wydawało, nie? Młode chłopaki. Więc właśnie to jest to. My od razu, my od razu, no to sprowadźmy Gru-, Gruzina, sprowadźmy jakiegoś tam Serba, sprowadźmy jakiegoś Bośniaka, czy tam Czarnogórca i my, i my, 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 my mamy wrażenie, że to już jest y, y, złoty środek na, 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 na uzdrowienie polskiej piłki.
Ewentualnie Hiszpana, bo też dużo Hiszpanów jest w polskiej lidze.
To nie jest uzdrowienie, nie? No i to z trzeciej ligi, nie? Hiszpana z trzeciej ligi. To nie jest, to nie jest rozwiązanie problemów naszej polskiej piłki.
A tymczasem Marko Kolar odszedł.
Problemem będzie, problemem będzie to, kiedy my tak naprawdę będziemy, będziemy grać polską młodzieżą, kiedy na, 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 dane, na, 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 dano, na, dane, na daną pozycję w, w klubie będzie biło się trzech, czterech chłopaków. Wtedy się podnosi jakość, rywalizacja sportowa. Jeżeli my potrafimy tym trzem zawodnikom czy czterem, tak, wychowankom dać możliwość rozegrania sparingu i tak dalej, to taki młody zawodnik będzie wiedział o tym, że mimo wszystko y, dają mu szansę, więc będzie od ciebie jeszcze więcej wymagał, bo, bo wie, że przed nim jest szansa, tak? Pamiętajmy też o tym, y, ktoś wypada za kartki, ktoś wypada za kontuzję, wchodzisz w jego miejsce, więc jakby, jakby, jakby kolejka się y, przesuwała do przodu. I na tym to ma polegać, a, a, bo wtedy kolejna rywalizacja rośnie, tak? Są młodsze roczniki i tak dalej. I na tym polega ta korelacja i w takim, w tak, tu, tu widzę sens prowadzenia właśnie Akademii Piłkarskiej, tak jak jest przy Zagłębiu i tak dalej, nie? A nie, że my mamy, my mamy Akademię Piłkarską, nie? I, i, i z pięćdziesięciu chłopaków tylko dwóch wchodzi, nie? No to, to, to bez sensu, nie? To po co taką akademię prowadzi? Albo, albo ściąga się chłopaków z całej Polski w tym momencie. Bo, bo, bo region liczy kilka milionów, ale z kilku milionów nie wybierzemy dwudziestu do grania, nie? Bo nie ma. No jak nie ma? Są, tylko nie dajemy ich możliwości. Ja, ja, i, ktoś kiedyś tam zarzucił u mnie w, w mieście rodzinnym, dlaczego, dlaczego tak mało Brzeżan gra w tym, w pierwszym składzie w trzeciej lidze. I pretensje, bo ściągamy innych chłopaków. No dobra, to teraz zobaczcie, jak, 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 jak te chłopaki wyglądają po treningu. Piwko, nie piwko, imprezki. No to, no to tak jest. I, on, i, i dziwić się, że on odstaje poziomem.
No to, no to przepraszam, no to jak tak, tak, tak to ma wyglądać, ale dlaczego też tak wygląda? Bo wcześniej nie daje się im szansy, że gdyby oni na przykład, oni da, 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 owszem, jeszcze jest problem inny, bo można dać szansę, tylko pytanie, czy on się czuje na siłach też takich psychicznych, bo nieraz słyszałem, że młody chłopak walczy, mi się, sam widziałem chłopaków u mnie w Brzegu, świetnie wyglądają, juniorzy, tak, którzy naprawdę potrafią być siłą tego zespołu, ale psychicznie nie, bo on, on od razu czuje się, sam, on sam siebie stawia na przegranej pozycji, nie? Dlatego mówię, chcemy budować akademię, silne kluby, musi być współpraca, musi być korelacja, musi być praca z psychologiem, tak uważam. I, i wtedy podniesiemy poziom i jakość polskiej piłki. Nie, nie ściągałem do polskiej ligi Czeczenów, czy kogoś tam, nie, nie wiem kogo tam, z, nie wiem, z wojny zwolnili, którzy mają wolne etaty, nie? Troszkę tak sobie żartuję, ale no tak to wygląda.
Za Kolara Denis Bałaniuk z Ukrainy.
My ściągamy Gruzina, płacimy mu duże pieniądze, a za te pieniądze byśmy pięciu wy, wy, wychowanków mieli zarąbistych, nie? No nie, wiem co mówię i na których byśmy takie pieniądze zarobili. Bo oni chcą grać, no ale, ale skoro i oni widzą, że a, skoro nie wolą Gruzina, no to nie oszukujmy się, taki chłopak po, po treningu weźmie torby, wróci do domu i on sobie będzie robił co, co, co chce chciał, no to, to, tu się z kumplem umówi, tam piweczko, tam imprezka, no a za tydzień znów meczyk i tak dalej, rozegram, no i, no i to tak wygląda jego życie. On nie myśli już kategoriami takich, że muszę być do dyspozycji, zdrowa żywność i tak dalej, nie, zero alkoholu. Nie, no on już takimi kategoriami się nie myśli, no bo, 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 bo co ma myśleć? On sobie pójdzie na mecz, zobaczy pierwszy zespół, jeszcze sobie piwko weźmie za, za siedem złotych, trzy sześć procent, ile tam jest na meczu i, i to będzie jego, jej, jego przygoda z piłką nożną, nie? No i, i będzie oglądał Gruzina, który, y, który y, y, no nie wiem, jakby to powiedzieć, no, który piłkarsko nie jest od niego ani lepszy, nie? I, i będzie widział, no, no ale woleli, woleli jego i on i, i będzie widział, że jest słabszy od niego piłkarsko, nie, no ale on zara- będzie zarabiał teraz trzydzieści tysięcy, nie, a, a, a mi jest problem wypłacić, nie, stypendium osiemset złotych na przykład, nie. No tak to wygląda, nie.
Dobra, i tu postawmy kropkę, bo już czas antenowy nam się kończy.
Amen.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.